O mój Boże, jest dwudziesta trzecia trzynaście teraz, a ja nagrywam filmik. Ech, witam tutaj wszystkich zgromadzonych. Jak pewnie zauważyliście, ten filmik to nie będzie animacja. Tylko raczej coś w stylu a la komentarii. Temat, o którym chcę porozmawiać, to animatorzy. A dokładnie animatorzy, którzy nagrywają pasty. Powiem, co najbardziej mnie wkurza w takich animacjach i o pewnym Pikachu, który ma chleb i cukier na policzkach. Ten filmik raczej kieruje w stronę właśnie tych animatorów, żeby powiedzieć im, że robią źle lub żeby poprawić jakość swoich filmów. Jeśli ogląda to youtuber, którego wymienię w tym filmiku, chcę tylko, żebyście ten filmik nie uznawali jako hejt. Tylko raczej coś w stylu porady, nie wiem. Nie, nie, nieważne, po prostu zacznijmy ten filmik. <clears throat> Witam ponownie o godzinie dwunastej czterdzieści dwa dnia dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. <laughs> Co oznacza, że mogę normalnie gadać głośno i do tego będę mógł gadać w taki, nie wiem jak to powiedzieć, sposób, um, hmm, nazwę to głosem typowo poradnikowym, tak. Nieważne, po prostu pierwszy temat, który chcę powiedzieć, to będzie właśnie kanał pod tytułem Chleb z cukrem. Film na początku miał być krótki. Bardzo krótki, bo miałem powiedzieć tylko o drugim temacie, co mnie nie, co nienawidzę właśnie w animacjach, właśnie pastowych. Ale, ale to jest ogromne ale. Po tym, co Chleb z cukrem wrzucił na swój kanał, musiałem dodać swoje pięć groszy na ten temat. Możecie powiedzieć, co takiego zrobił, że musiałem specjalnie nagrać film i musiałem go tutaj dodać. Otóż zrobił filmik pod tytułem Skończyłeś się, który najzwyczajniej w świecie miał pokazać, że <laughs> ho, ho, ale ja mam wywalony na tych hejterów, o ja pierdzielę, uuu. I wszystko niby spoko jest, prawda? Hejterów należy unikać i się ich nie słuchać. Ale ci hejterzy w cudzysłowie mówią ziarenko prawdy. I widzę, że wiele osób to zauważyło, bo jak wejdziemy w komentarze do tego filmiku, to... Aj... O... Aj, aj, aj. I tak wygląda cała sekcja komentarzy. Mniej więcej. A jeśli ktoś za bardzo nie zna tego youtubera i się właśnie pyta, co on takiego odwalił, że tak wygląda jego sekcja komentarzy pod jednym filmikiem? Cóż, zrobił trzy tygodnie temu filmik pod tytułem Co teraz? Gdzie mówi głównie
Nie będzie już shitpostu, nie będzie filmików poniżej sześćdziesięciu sekund.
Ale jak zobaczymy jego kanał na YouTubie, to tylko dwa filmiki są właśnie powyżej sześćdziesięciu sekund. I później czterdzieści, dziewiętnaście i coraz niżej. No nie wiem, może się poprawi. No żeż kur... Jak można dopuścić, żeby tak duży kanał obiecał coś, że poprawi się, a później robi coś na odwrót. Coś, co nadaje się tylko na TikToka. I do tego się jeszcze z tego śmieje. Jeśli twój jedenastoletni umysł pomyślał, że to będzie jakkolwiek śmieszne, to okropnie i to strasznie się myliłeś. Nie rozśmieszyłeś swoich widzów, tylko ich wkurzyłeś. Ponieważ usunąłeś swoje stare filmy, mówiąc, że ho, ho, one są strasznie krótkie! A teraz mi powiedz, co teraz ro... Ech, ech. Ja, od dawna się tak nie wkurzyłem. <laughs> Ech, chcę jeszcze wspomnieć o egoizmie właśnie chleba z cukrem. Jeszcze przed filmikiem wrzucił na karcie społeczności post, w którym, no, w sumie zobaczcie sobie go sami. Chleb, żeby podwyższyć swoje ego, postanowił zrobić sobie bekę z typa, który źle napisał pogrążasz. Wiecie, błąd ortograficzny. Ten komentarz najzwyczajniej w świecie mówi prawdę. Jak mówi słownik języka polskiego, pogrążać się, pogorszyć swoją sytuację niewłaściwym postępowaniem. I teraz mi powiedzcie, jak można nazwać sytuację, w której youtuber usuwa swoje stare filmy, bo mówi, że są za krótkie. Później obiecuje, że będą długie filmy na sześćdziesiąt sekund i żadnych shitpostów. I to obiecuje. Następnie sra na te obietnice i robi piętnasto czy dziewiętnastosekundowe filmiki. No, no właśnie. A później widzowie nie są zadowoleni. I wtedy się zaczyna krytyka lub hejt. Tylko że chleb z cukrem nie odróżnia takiego typowego hejtu, którego nie należy się słuchać i brzmi mniej więcej, żeby się zabić, a hejt, który jest spowodowany czymś. Na przykład jeśli ktoś zrobi słaby filmik, to będzie więcej dislike'ów i komentarzy, które mówią, że po prostu robi coś źle. I cóż, chleb z cukrem najzwyczajniej w świecie wrzuca właśnie krytykę lub hejt do tego samego wora. Bo jeśli coś wygląda jak hejt, a tak naprawdę jest krytyką, to nadal jest hejtem, prawda? Prawda? No właśnie nie. Gardzę robienie sobie beki z osoby, która po prostu zrobiła błąd ortograficzny. Mogłeś przynajmniej zamazać jego nick czy coś. Ale nie, po co? Jeśli twoi wierni widzowie go dojadą za jeden błąd ortograficzny, to już wszystko okej. Dobra, może trochę przesadzam. Dobra, zanim skończę ten temat, chcę tylko pokazać wam jeden komentarz. A dokładnie parę zdań, które chcę wam teraz powiedzieć. Bo taki Macuś jak na obrazku, albo taki jak ty, napisze jakieś głupoty, bo nagrałem coś, co dla Macusia się nie podobało. Powiem tak, jest różnica pomiędzy paroma Macusiami, którzy próbują cię hejtem wkurzyć, A całym community! Jeśli dziewięćdziesiąt procent twojej widowni mówi, że robisz zły content, to chyba coś oznacza, nie? <laughs> I jeszcze to pytanie. <laughs> O Jezu. Dla, z jakiej racji się pogrążam? <laughs> Jeśli tak piszę, to oznacza, że najzwyczajniej w świecie nie wie, dlaczego tak uważają. <laughs> Więc w skrócie. Chleb z cukrem usuwa wszystkie filmiki na swoim kanale, mówiąc, że są za krótkie. Do tego obiecuje, że nie będzie w ogóle robić shitpostów i też filmików poniżej sześćdziesięciu sekund. Później najzwyczajniej w świecie i dosłownie sra na tą obietnicę i robi nawet filmiki poniżej dwudziestu sekund. Chyba mu się naprawdę nie chce robić filmików. Bo po co się trzymać obietnicy i robić tak strasznie długie filmy? Skoro można zrobić dwudziesto czy piętnastosekundowy filmik i nadal wleci te tysiąc łapek w górę, prawda? No, tylko szkoda, że z siedemdziesięciu pięciu tysięcy subskrypcji masz teraz siedemdziesiąt cztery. Ale nadal będzie uważał, że jest kozakiem i będzie nadal robił te dwudziesto czy piętnastosekundowe filmiki, prawda? Tutaj wchodzi drugi punkt, dlaczego się pogrąża. Jest nim egoizm. On nie może najzwyczajniej w świecie zrozumieć, że robi coś źle. Dlatego jeśli widzi krytykę, to za wszelką cenę próbuje wytknąć jakieś błędy, czy to ortograficzne, czy że coś nie dopisał, czy coś nie dodał. Po prostu nie słucha się krytyki, bo uważa, że nie potrzebuje jej. Bo to jest jego kanał przecież. On będzie robił to, co chce. No ale jak mówiłem, szkoda, że tysiąc osób już cię opuściło. Wyświetlenia spadły. Po prostu ten kanał upada. Nie chodzi o to, że po prostu ci tego życzę, żeby twój kanał umarł i żebyś został tylko ze wspomnieniami, tylko żeby w końcu wziąć się w garść. Masz dużą widownię. I twoje myślenie, że raz na tydzień zrobisz piętnastosekundowy filmik i zadowoli widownię po tym, jak powiedziałeś, że będziesz robił powyżej sześćdziesięciosekundowe filmiki, nie wchodzi w grę. To samo obrażanie swojej widowni. Jeśli pośmiejesz się z ortografii swojej widowni lub napiszesz im coś niemiłego, ponieważ po prostu mają inne zdanie od ciebie, po prostu źle to się dla ciebie skończy. Ale to w końcu zależy od ciebie. Bo w końcu jestem randomowym typem, który ma mniej subów od ciebie. Wiesz, po co się słuchać takiego typa? Nie mam nic do dodania. Kolejny temat, co najbardziej mnie wkurza w animacjach. Nawet nie chodzi o te pastowe, tylko o wszystkie animacje, które istnieją. Zgadnijcie, co może mnie wkurzać w takich animacjach? Hmm, może jakaś prosta grafika. Akurat grafika mi nie przeszkadza w animacjach, mogę oglądać wszystko. Hmm, może jakaś płynność? Nie. Oglądam animacje poniżej dwudziestu czterech klatek na sekundę, więc nie. Więc w takim razie co? Brak efektów dźwiękowych. Przykład animacji? Nieśmieszny.
Ups, tym razem nie wyszło.
Czy na serio trzeba być takim leniem, żeby nawet wybuchu, nawet efekt dźwiękowy wybuchu nie dać? Nie wiecie, jak bardzo mnie to wkurza. Nieśmieszny robi fajne animacje, muszę przyznać. I tak, animacja jest słaba. To wygląda bardziej coś, jakby było sklejone w programie do montowania niż w programie do rysowania. Nie dziwiłbym się, gdyby tak było. Ale nadal lubię jego animacje, bo są... Nie wiem, jak to opisać, ale po prostu lubię jego animacje. Ale jeśli widzę, że wybuch nie ma żadnego dźwięku, to moja nerwica dostaje nerwicy. Uwaga, teraz poprawiam ten film.
Potem nasz kapitan Bladeusz przeszedł się dróżką do domu, lecz zobaczył typiarza. Jako że kocha on pranki, musiał mu podstawić psecz. Krzyknął z całej siły. Ha ha ha! Zostało ci tylko czterdzieści pięć sekund życia! Ha ha ha! Ups, tym razem nie wyszło.
Musicie przyznać, że to lepiej brzmi. Na pewno lepiej brzmi, bo u niego nie ma dźwięku. <laughs> Ale tak na serio mówię. Te wmontowanie dźwięku tylko mi zajęło z około trzy minuty. To jest bardzo mała ilość czasu. Więc, jeśli nieśmieszny, oglądasz to, lub jakikolwiek inny animator dwa D czy trzy D, nawet animatorzy poklatkowych animacji, dodawajcie efekty dźwiękowe w swoich filmach. A jeśli nie chce wam się szukać jakichś efektów dźwiękowych, to w czym problem zrobić sobie własne dźwięki? Na przykład uderzenie, posłuchajcie. Po prostu klaśnijcie ręką. I macie efekt dźwiękowy uderzenia. Możecie też udawać dźwięk, na przykład wybuchu. Boom! Przynajmniej dla mnie efekty dźwiękowe by poprawiły trochę film. Nie chodzi o to, że bez efektów dźwiękowych film jest słaby. Nie! Tylko że z efektami dźwiękowymi film lepiej się ogląda. Okej, to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. O ja pierdzielę, ile ten film trwa. O kurde. Dobra, to tyle, co chciałem powiedzieć. W skrócie, chleb z cukrem powinien poprawić content i dodawajcie efekty dźwiękowe do swoich filmów. To tyle. Trzymajcie się. Pa, pa!